Wyobraźcie sobie następującą scenę. Pełna marzeń młoda kobieta wchodzi w małżeństwo, które na pierwszy rzut oka wydaje się idealne, kryje jednak pułapkę, którą niewielu dostrzeże. Oto prawdziwa historia Krystyny, kobiety, która w najgorszym momencie odkryła, że prawdziwy wróg jej małżeństwa mieszka w jej własnym domu. A najbardziej zaskakująca rzecz. Zwrot akcji, który zmienił wszystko, nie nastąpił w wyniku heroicznego gestu, ale szczegółu, którego nikt nie zauważył, dopóki nie zdecydowała się zbadać tej sprawy. Wszystko zaczęło się jak współczesna bajka. Krystyna poznała Denisa, czarującego, odnoszącego sukcesy i uważnego profesjonalistę, który traktował ją jak księżniczkę. Był tylko jeden mały szczegół. Mieszkał z matką Eugenią Michajłowną w dwupokojowym mieszkaniu. To tymczasowe, zapewnił, a jego matka z ciepłym uśmiechem zaprosiła swoją przyszłą synową, aby przeprowadziła się tam po ślubie. Po co opłacić czynsz, skoro tu jest dużo miejsca? Zaoszczędź pieniądze na przyszłość, argumentował, podając herbatę z życzliwością, która wydawała się szczera. Krystyna uwierzyła. Co za błąd! Pierwsze pęknięcia pojawiły się już w pierwszym miesiącu. Tu komentarz, tam krytyka, za dużo soli w zupie, słabo usunięty kurz, ubrania ułożone w niewłaściwy sposób. W pierwszej chwili z trudem przełknęła ślinę, przypisując wszystko instynktowi macierzyńskiemu Eugenii, kobiety, która samotnie wychowywała syna i postrzegała dom jako swoje królestwo. Ale to, co wydawało się perfekcjonistycznym dziwactwem, wkrótce przekształciło się w kampanię systematycznego upokarzania. Teściowa zaczęła rezygnować ze starannie przygotowanych obiadów, tych nie można zjeść, przestawiać meble bez konsultacji z nikim i poniżać Krystynę w obecności gości, jakby była intruzem, a nie żoną syna. Denis z kolei powtórzył to samo przemówienie, daj sobie czas, mama zawsze taka była. Przyzwyczai się. Ale cierpliwość ma granice. A Krystyna wybuchła tego dnia, kiedy po 3 godzinach gotowania barszczu, by zaimponować teściowej, z gestem obrzydzenia zobaczyła zawartość patelni wrzuconą do zlewu. To po prostu marnuje jedzenie, oświadczyła Eugenia, gdy płyn spłynął do odpływu, zabierając ze sobą resztki szacunku, jaki Krystyna wciąż darzyła nią. Tej nocy małżeństwo się rozpadło. Krystyna zażądała od męża stanowiska, ale otrzymała jedynie kiepskie wymówki i prośbę o zrozumienie. Wtedy obiecała sobie, jeśli Denis nie będzie w stanie jej obronić, weźmie sprawy w swoje ręce. I tak właśnie się stało w sposób, jakiego nikt się nie spodziewał. Do zdarzenia doszło w sobotę rano. Podczas gdy Eugenia poszła na zakupy, Krystyna zdecydowała się na generalne sprzątanie mieszkania, co jej teściowa zawsze krytykowała za to, że postąpiła niewłaściwie. Przesunął meble, wyprał zasłony, pozostawił wszystko w nienagannym stanie. Wynik? Huragan nienawiści po powrocie. Jak śmiecie dotykać moich rzeczy? Krzyknęła Eugenia, rzucając ubrania Krystyni na podłogę jak szmaty. Jesteś tylko tymczasowym gościem. To jest dom mojego syna.
Denis, sparaliżowany żyletką w dłoni, nie wiedział, jak zareagować. Strach matki był silniejszy niż jego miłość do żony. Ale Kristina nie była już zależna od nikogo. Stanowczym gestem otworzyła na swojej komórce aplikację Rosreestr i pokazała nagą prawdę. Mieszkanie odziedziczone po zmarłym ojcu Denisa było zarejestrowane wyłącznie na jego nazwisko. Eugenia nie miała prawa do tej przestrzeni. Spójrz, powiedziała Kristina, zwracając ekran w stronę teściowej. Wygląda na to, że to ty jesteś tutaj poza tolerancją. Cisza, która potem nastąpiła, była ogłuszająca. Eugenia zbladła, jąkając się z kiepskimi wymówkami. Chciałam tylko chronić syna, zająć się sprawami. Denis, oszołomiony, potwierdził tę informację. Nigdy nie sprawdzałem dokumentów, zawsze wierzył w wersję swojej matki. Maska władzy opadła w ciągu kilku sekund. Kobieta, która myślała, że jest nietykalna, drżała teraz, świadoma, że straciła jedyną walutę, jaka jej pozostała – kontrolę. Krystine nie chciała wojny, ale rodziny. Postawił więc Denisowi ultimatum bez powrotu. Albo zajmiesz swoje miejsce jako mąż i właściciel tego domu, albo odejdę na zawsze. Tym razem wybrał słusznie. Stanowczym głosem rozkazał matce, możesz zostać, ale pod jednym warunkiem – szacunek. Żadnych rozkazów, żadnego poniżania. W przeciwnym razie znajdź inne miejsce. Następne dni upłynęły w cichym napięciu. Eugenia, pokonana, unikała konfrontacji, wiedząc, że jedno niestosowne słowo może przypieczętować jej los. Aż tydzień później zaskoczył wszystkich, może lepiej się wyprowadzę. Ludmiła Pietrowna wynajmuje pokój niedaleko. Denis odetchnął z ulgą. Kochał swoją matkę, ale ich związek stał się nietrwały. Ostatecznie Kristina nie wygrała bitwy, odzyskała godność. I udowodnił, że czasami o sprawiedliwość nie trzeba krzyczeć, wystarczy kliknąć w odpowiednim miejscu. Bo prawda, gdy wychodzi na jaw, nie prosi o pozwolenie, po prostu wszystko zmienia. Życie, które kiedyś było polem minowym napięć, przekształciło się w coś nie do pomyślenia – spokój. Mamo, pomożemy w przeprowadzce, obiecał Denis i to nie tylko słowami, wsparcie finansowe przyszło, gdy było potrzebne. Miesiąc później Ewgenia Michajłowna mieszkała już w dwupokojowym mieszkaniu w sąsiednim budynku. Kristina w geście, który zaskoczył nawet samą siebie, pomogła wybrać zasłony i uporządkować szafy. Konflikt, który wydawał się wieczny, zniknął jak dym na wietrze. Obie kobiety, niegdyś uznane za wrogów, teraz próbowały poskładać elementy możliwego związku.
Zmiana była radykalna. Nikt inny nie monitorował harmonogramów, nie krytykował wyborów ani nie zamieniał kolacji w sale sądowe. Denis po raz pierwszy wziął głęboki oddech nie jak dusiący się syn, ale jak człowiek panujący nad swoimi czterema ścianami. 6 miesięcy później wiadomość, której nikt nie śmiał się spodziewać, Kristina jest w ciąży. Kiedy Ewgenia Michajłowna dowiedziała się o tym, wybuchnęła płaczem. Nie były to łzy spóźnionej skruchy, ale radości, która przekroczyła granice zranionej dumy. Wybacz mi, szepnął, po raz pierwszy bez wrogości, trzymając synową za rękę. Bałem się, że stracę syna. Kristina odpowiedziała uśmiechem wartym więcej niż 1000 wymówek. Mamo, Denis nigdzie się nie wybiera. Jesteśmy rodziną. A ty jesteś jej częścią. Narodziny wnuka były ostatecznym przypieczętowaniem tego rozejmu. Ewgenia Michajlowna, która wcześniej niczym nieustępliwa opiekunka obserwowała każdy ruch swojej synowej, teraz była babcią, która przychodziła z domowymi zupami, ale wiedziała, kiedy wyjść. Nie wtrącał się, nie oceniał, po prostu kochał, tak jak zawsze powinien był to robić. Denis z kolei był innym człowiekiem. Chłopiec drżący przed spojrzeniem matki stał się pewnym siebie ojcem, szanowanym profesjonalistą, mężem, który własnymi rękami planował przyszłość. Awans w pracy, nowy samochód, marzenia o większym domu. Wiesz, wyznał któregoś wieczoru żonie, gdyby nie ta wielka kłótnia z moją mamą, nadal byśmy się tarzały w tym samym błocie. Miałeś odwagę zrobić to, czego ja nie zrobiłem. Kristina uśmiechnęła się, bo wiedziała, ten dzień nie był końcem, ale nowym początkiem. Czasami trzeba spalić mosty, żeby zbudować drogi. 3 lata później rodzina przeprowadziła się do mieszkania z 3 sypialniami swojego, kupionego w pocie czoła i planowania. Ewgenia Michajłowna pozostała w wynajętym kącie, ale teraz z wyboru, a nie z wygnania. Na własnej skórze przekonałem się, że dorosłe dzieci nie są przedłużeniem samych siebie, ale ludźmi mającymi prawo do samodzielnego latania. Wizyty były częste, niedzielne obiady znów były świętem, a nie polem bitwy. Przeszłość zostaje w tyle jak bolesna, ale konieczna lekcja. Kristina, patrząc wstecz, zrozumiała, ten skandal był nieunikniony. Prawda milcząca gnije. Lepiej, żeby wyszło to na jaw wcześniej, zanim uraza zatruje dekadę współistnienia. Denis z kolei poprzysiągł sobie, nigdy więcej. Chciałby, żeby jego żona była poniżana, nawet przez własną matkę. Rodzina była teraz na pierwszym miejscu, nie rodzina krwi, ale ta zbudowana z szacunku. Jeśli chodzi o Ewgenię Michajłownę, otrzymała najsurowszą lekcję. Manipulacja to nie miłość, a kontrola to nie troska. Związków nie buduje się na siłę, ale poprzez codzienny wybór bycia razem, bez zobowiązań. Ta historia udowadnia coś, o czym wielu zapomina. Znajomość swoich praw to nie arogancja, to przetrwanie. Prosty dokument z Urzędu Stanu Cywilnego na nowo określił rol w tych czterech rogach i zmusił wszystkich do spojrzenia w lustro.
Dziś, trzymając w ramionach drugie dziecko, Kristina dziękuje młodszej wersji siebie, tej, która nie milczała, która nie akceptowała mieszkania w charakterze gościa we własnym domu. Ponieważ rodzina nie jest synonimem uległości. To partnerstwo. To godność. A przede wszystkim to świadomość, że czasami najsilniejsza miłość rodzi się właśnie ze złamań, które odważymy się naprawić.